W części pierwszej, czyli nie tej, rozmawialiśmy sobie o tym, jak dysbalans mięśniowy powoduje, że wizualnie Twój brzuch może wydawać się wydęty i jeżeli twierdzisz, że masz problem z hiperlordozą lub być może nawet o tym nie wiesz, cofnij się do tej części pierwszej. Natomiast dzisiaj, w tej części drugiej, porozmawiamy sobie o tym, jak jedzenie powoduje, że nasz brzuch jest mega wydęty. Słuchajcie, jedną z takich przyczyn wydętego brzucha jest często zespół jelita drażliwego, czyli choroba, na którą cierpi ponad 100 milionów osób z Ameryki Północnej, czyli jest to około od 20 do 30% populacji, bo w tej liczbie także są ludzie z Europy. I udowodniono, że 70-80% z tych ludzi są to niestety kobiety. Także jeżeli miewasz wzdęcia, gazy, bóle brzucha, biegunki naprzemienne z zaparciami, bardzo możliwe, że cierpisz na zespół jelita drażliwego. I jeżeli tak faktycznie jest, oznacza to, że Twoje jelito jest nadpobudliwe i że fermentują Ci w nim węglowodany krótkołańcuchowe. Przyczyna tego schorzenia nie została jeszcze do końca poznana. Prawdopodobnie jest to genetyka, jednak udowodniono, że w sytuacjach stresowych pojawiają się nasilone objawy. Wiąże się to też ze stanami lękowymi, z objawami takimi jak depresja i często osoby z jelitem drażliwym nie umieją poradzić sobie ze stresem i tak naprawdę nie wiadomo, czy to psychika jest przyczyną zespołu jelita drażliwego, czy też zespół jelita drażliwego jest przyczyną problemów właśnie z psychiką. Natomiast udowodniono także, że można skutecznie zmniejszyć objawy zespołu jelita drażliwego poprzez odpowiedni tryb życia, odpowiedni sen i regenerację, poprzez aktywność fizyczną i brak spożywania alkoholu. Dobrze jest ograniczyć węglowodany krótkołańcuchowe, czyli takie, które fermentują w naszym jelicie, takie jak laktoza, fruktoza, poliole i fruktany. To oczywiście nie oznacza, że macie je wykluczyć całkiem ze swojego menu, tylko po prostu poznać, jaka ilość będzie sprawiała, że jest bezpiecznie dla Was. To samo tyczy się warzyw strączkowych, soczewica, ciecierzyca, biała fasola. Także należy je ograniczyć, ale też to nie znaczy, że trzeba je wyrzucić do końca ze swojego menu, tylko właśnie trzeba sobie najlepiej założyć dzienniczek żywieniowy, wpisywać, co się zjadło i w jakiej ilości, no i po prostu poznawać siebie, jaka ilość jest dla Was ok i bezpieczna, a jaka powoduje wzdęcia i wszystkie inne nieprzyjemne rzeczy. To samo tyczy się wzdymających warzyw, czyli kapusta, kalafior, brokuł. Także należy znaleźć tą tolerowaną dawkę. Uwaga, należy unikać mocnych naparów, kaw czy herbaty.
Należy spożywać 4-5 posiłków dziennie. Słuchajcie, o ile chodzi o odchudzanie, no to ilość posiłków nie ma aż takiego znaczenia, no to tutaj tak, dlatego że taka ilość posiłków usprawnia perystaltykę jelit i może uregulować wypróżnienia. Uwaga, jedz powoli i spokojnie. To naprawdę bardzo ważne, żeby nie jeść posiłków w biegu, tylko żeby znaleźć ten czas i no nie mówię, żeby przeżywać przez 20-30 razy każdy kawałek, natomiast ta higiena jedzenia tutaj także odgrywa naprawdę sporą rolę. Kolejnym takim punktem jest dieta lekkostrawna, czyli taka, która wymaga mało energii do strawienia. Jeżeli macie do wyboru na przykład wybrać ryż pełnoziarnisty, czy tam ciemny, brązowy ryż, a ryż biały, no to w tym wypadku wybieramy ryż biały, ponieważ on jest łatwiejszy dla nas do strawienia. To samo tyczy się wszelkiego rodzaju makaronów. Bardzo ważny punkt i ostatni, należy zbadać swoją florę jelitową i dobrać odpowiedni probiotyk. Bardzo często jest tak, że te probiotyki z apteki nie mają tyle szczepów bakterii i w takich ilościach, jak jest napisane na opakowaniu, a ponadto jeżeli te szczepy są źle dobrane, no to może to wywołać efekt odwrotny do zamierzonego.